Do szpitala wszedł młody mężczyzna z przeciętym czołem i złamaną ręką. Mimo obrażeń był zaskakująco opanowany. Sam się zgłosił, spokojnie wypełnił formularz i powiedział tylko: nie czuję się najlepiej. Nie wyglądał jak ktoś po wypadku samochodowym, bardziej jak ktoś, kto się potknął. Zabraliśmy go na opatrunek. Rozmawiał z nami spokojnie, nawet uśmiechał się. W pewnym momencie powiedział, że był z dziewczyną i że chyba właśnie weszła do poczekalni. Zaczęliśmy się rozglądać, ale nikt się nie pojawił. On mówił dalej, jakby ją widział, jakby była obok. Kiedy zapytałam o jej imię, powiedział: Kasia, moja narzeczona, jest w ciąży. Kilka minut później przyjechała karetka z kobietą, ofiarą wypadku samochodowego. Ratownicy nie zostawili złudzeń, zgon na miejscu. Próbując ją zidentyfikować, wpisaliśmy numer alarmowy z formularza naszego pacjenta. To był jej numer. W tym samym momencie na izbę przyjęć weszła policja. Szukali sprawcy wypadku, który zbiegł z miejsca zdarzenia. Po porównaniu danych spojrzeli na naszego pacjenta. To on, to on potrącił ciężarną kobietę, swoją własną narzeczoną. Kiedy usłyszał, że potrącił własną ciężarną narzeczoną, zbladł, zamilkł i nagle zerwał się z łóżka. Rzucił się z furią na jednego z funkcjonariuszy. Krzyczał, że chcą go porwać, że są kosmitami. Widział ich w zupełnie innej formie. Jak się okazało później, był pod wpływem mieszanki niebezpiecznych substancji psychoaktywnych. Policjantom udało się go obezwładnić. Został zakuty w kajdanki i podany pod obserwację. Dopiero kiedy środki zeszły, dotarło do niego, co naprawdę się wydarzyło. Że przez własną głupotę, beztroskę i odurzenie odebrał życie kobiecie, którą kochał, i ich nienarodzonemu dziecku.